Witam w kolejnym odcinku mojego programu. Dzisiaj bardzo ważny temat. Omówimy działalność klimatycznych aktywistów. Sami zobaczcie, co mówi ich guru.
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Mamy luty. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
W tej kwestii nie będę się silił na jakiś obiektywizm. Ja mam w tej sprawie jasne poglądy. Jestem przeciwny Zielonemu Ładowi. Popieram protest rolników. Nie będę polemizował z naukowcami, którzy mówią o zmianach klimatycznych, że zmiany klimatyczne są spowodowane przez człowieka. Ale wiem też, że w tej kwestii są różne zdania.
Półtora roku temu Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki dostał John Clauser. John Clauser, jak pan wie, jest przez was nazywany denialistą klimatycznym. Mogę panu wspomnieć, że również jeden z założycieli Greenpeace'u, Patrick Moore, nazywa takich ludzi jak wy szaleńcami. I oczywiście to dowodzi tylko jednego, że nie ma czegoś takiego jak powszechna zgoda naukowa.
Ten program dotyczy jednak polityki, nie nauki. I tutaj jestem jednego pewien. Politycy zmiany klimatu traktują instrumentalnie. Pierwszy przykład z brzegu. Politycy partii Szymona Hołowni dbanie o klimat wzięli sobie na sztandary. Nawet mają panią minister. Nawet mocno walczyli o, wiat- o wiatraki. I zobaczcie, co ona ostatnio zapowiadała.
Wysłaliśmy pierwszego marca do Brukseli Krajowy Plan na rzecz Energii i Klimatu, który zawiera w sobie trzysta miliardów złotych inwestycji w nowe, czyste źródła energii. Wybudujemy je!
A to jej klubowa koleżanka, która ostatnio wywołała medialną burzę. Słuchajcie, jacy to są hipokryci. Pół kampanii mówili, jacy to oni nie są eko. A teraz jak się śpieszą, to oczywiście wybierają lot samolotem. Unia Europejska na tanie loty chce nałożyć wysokie podatki. Ale dla zwykłych Polaków. Ty masz zasuwać dwa trzy dni na wakacje samochodem do Grecji, a im jak się śpieszy, to na przykład z Warszawy do Wrocławia, kiedy zamiast trzy godziny samochodem czy cztery godziny pociągiem, oni muszą lecieć samolotem. Przecież doskonale wiemy, że na lotnisko trzeba przyjechać prędzej. Jest kontrola bezpieczeństwa, trzeba być z odpowiednim wyprzedzeniem. Ile oni zaoszczędzili? Godzinę, ale pierwsza zasada walki o klimat mówi o tym, że najlepiej, kiedy koszty ponoszą inni. Najlepiej zwykli Polacy, a nie ci, którzy najgłośniej krzyczą, że planeta płonie. Nawet na lewicy pojawiły się osoby, które mówią, słuchajcie, chyba coś tutaj nie gra.
jeden procent, słuchajcie, najbogatszych ludzi na świecie emituje więcej dwutlenku węgla niż najuboższe sześćdziesiąt sześć procent.
Amerykańska piosenkarka Taylor Swift, podróżując do swojego chłopaka prywatnym odrzutowcem, spowodowała emisję stu trzydziestu ośmiu ton dwutlenku węgla w ciągu trzech miesięcy. Tyle, co siedemnaście domów w rok.
Ale takie głosy są niestety odosobnione. Omówiliśmy już teraz klimatyczny odlot. Teraz chciałbym Wam pokazać klimatyczne odklejenie, które niestety czasem bywa bardzo bolesne.
Przestań! Uwaga, boli go! Oderwiesz mu skórę! Skórę mu oderwiesz!
To akcja z Warszawy. Młodzi ludzie z organizacji Ostatnie Pokolenie blokują mosty. Na jednym z nich kierowcy postanowili nie czekać na przyjazd policji i sami udrożnili most. Metoda kontrowersyjna? Być może, ale przecież aktywiści sami twierdzą, że cel uświęca środki.
Jesteśmy ostatnim pokoleniem!
Pytanie jest takie. Pani popiera oblewanie farbą e, Syrenki Warszawskiej i innych pomników?
Uważam, że te protesty spełniają swoją rolę. Czyli sprawiają, że teraz rozmawiamy na ten temat, rozmawiamy wreszcie o kryzysie klimatycznym, bo głównym jednym z problemów w tym cichy, tej cichej katastrofie jest to, że ignorujemy ten problem.
Mhm. A wie...
Mniej brutalna jest policja, która ściąga z drogi aktywistów. Ale swoją drogą ciekawe przy tym toczą się dyskusje. Pewnie zastanawiacie się, jakie specjalne środki powodują odklejenie aktywistów.
Proszę zobaczyć. Tutaj aceton. Dzień dobry, dzień dobry. Kropelka również.
Aceton na kropelkę to dobry pomysł, ale moim zdaniem ich odklejenie bierze się z czegoś innego. Posłuchajcie fragmentu wywiadu aktywistki klimatycznej.
A propos walki, bo pani nie pracuje.
No.
Z czego pani żyje?
Nie no, pracuję, pracuję. Jestem jakby członkinią i pracuję w organizacji pozarządowej, którą jest Inicjatywa Wschód.
Z czego pani żyje?
No, żyję z ciężko <laughs> wywalczonych różnych grantów i y, środków, które zbieramy.
Z ciężko wywalczonych grantów.
No tak, no wie pan, mam dwadzieścia dwa lata, prowadzimy organizację. No prowadzenie N G O-sa w Polsce nie jest łatwe. My to robimy y, poświęcając na to całe swoje życie, nie chodząc na studia.
Mhm. I
Żyje z ciężko wywalczonych grantów. No ludzie, i to zdanie wystarczyłoby na puentę, no bo przecież ono jest oburzające. Ale to nie ci przeważnie młodzi ludzie, aktywiści są winni. Ona nawet pewnie może w to wierzy. Ona wierzy w te wszystkie idee. Odpowiedzialni są ci, którzy dają im granty, ci, którzy ich sponsorują, ci, którzy po preferencyjnych stawkach udzielają im lokali w warszawskich kamienicach, jak choćby Rafał Trzaskowski. Ja nie chcę krytykować odnawialnych źródeł energii. Postęp technologii jest. Tu zupełnie nie chodzi o to, żeby z tego nie korzystać. Jeśli ktoś chce, jeśli komuś się opłaca, proszę bardzo. Tu chodzi o to, żeby ludzi nie przymuszać. I wszyscy doskonale wiedzą, że czyste źródła, odnawialne źródła energii muszą być uzupełnione o czystą energię z atomu. I tutaj nie chodzi o to, że ja się czepiam jakiejś konkretnej fundacji czy stowarzyszenia, czy jakiegoś konkretnego grantu, ale chodzi o to, że osoby, które są sponsorowane z tych grantów, udzielają takich dziwnych, kontrowersyjnych wypowiedzi.
Ja uważam, że powinniśmy inwestować w energię odnawialną i w magazyny energii.
Czyli nie w atom. Czyli nie w atom.
Uważam, że w tym momencie to jest bezsensowna inwestycja.
To ja mam do pani
Ja nawet jestem w stanie uwierzyć, że większość tych młodych aktywistów po prostu wierzy w to, co robi i wierzy w to, że trzeba chronić klimat i może nawet wierzy, że planeta płonie. Ale nie jestem przekonany, że większość tych organizacji, które finansują tych aktywistów, że im właśnie chodzi o zmianę klimatu, a nie po prostu o biznes. I w tym zakresie zdania nie zmienię.
To pytanie jednak wciąż wraca, bo panowie wprost na nie nie odpowiedzieli. Czy jesteście finansowani przez jakąkolwiek zagraniczną instytucję, stowarzyszenie, przez jakikolwiek podmiot?
Wracamy do tego pytania o finanse, tak?
Tak.
Okej, to, to jest, te pieniądze są od takiej organizacji Gastivists.
Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Subskrybujcie ten kanał, aby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach Kałużny Late Show. A jeśli chcesz wziąć udział w moim programie, też napisz do mnie. Do zobaczenia.